Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Pięta. Dziś opowiem Ci o tym, jak dobrze wybrać sofę do salonu, tak aby nie popełnić przy tym podstawowych błędów. Sprawa wydawać by się mogła prosta. Wchodzę do salonu wyposażenia wnętrz, wybieram sofę, która mi się spodobała, siadam, wypróbowuję, dobieram kolor i po sprawie. Oczywiście tak również można dokonać zakupu, ale fakt jest taki, że elementów, na które należy zwrócić uwagę, jest naprawdę sporo. Przyjrzyjmy się więc nim nieco bliżej. Zostań tu ze mną, a z filmu dowiesz się, czym się kierować, wybierając rozmiar i kształt sofy, czym jest komfort mebla i co ważne przy jego wyborze. No i tkanina. Zobaczysz, jak wiele kwestii należy uwzględnić, wybierając odpowiednią dla Twojej sofy. Rozmiar. Sprawa niby prosta, ale nie ma czegoś takiego jak pewien ogólny standard typu sofa jedynka, dwójka, trójka. To oznacza, że wybór pozornie prosty jest nieco szerszym tematem. Można by kierować się ilością osób w rodzinie, wybierając rozmiar sofy do salonu. Ale może to być mylące. Jeśli kupimy sofę, która pomieści wszystkich, ale jej rozmiar zaburzy funkcjonalność pomieszczenia, to kryterium wyboru może okazać się nie najlepsze. Zanim zatem ostatecznie zdecydujesz się na dany rozmiar, sprawdź, ile osób w Twoim domu może wspólnie, jednocześnie spędzać czas w salonie. Dobrym miernikiem jest policzenie, ile osób wspólnie może oglądać film lub wybranie innego wydarzenia, które gromadzi większość domowników w tym miejscu. Uwzględnij, jakie dodatkowe siedziska znajdują się już w Twoim salonie poza tą sofą. Jeśli takie są, być może Twoja nowa sofa nie musi być tak duża, jak wstępnie się Tobie wydaje. Weź pod uwagę wszystko, co znajduje się dookoła. Czy sofa w rozmiarze, o którym myślisz, nie naruszy ciągu komunikacyjnego? Czy nie trzeba jej zbyt dużo obchodzić, aby dojść do kluczowego miejsca w salonie? To szczególnie istotne, kiedy rozmiar sofy nie pozwoli na takie ustawienie, by można było ją obejść z obu stron. Sprawdź, czy swobodnie otworzysz każde drzwi, szczególnie te od balkonu czy tarasu. Kształt sofy to bardzo ważny element wyboru Twojego mebla. Sama różnorodność opcji już pokazuje, że wybór musi być mocno przemyślany. Rozróżniamy następujące typy sof. Prosta, sofa jako narożnik, sofa z szezlongiem, z benchem lub tak zwanym diwanem jako kolejna odmiana sof narożnych. A to nie koniec. Wybór kształtu sofy to również właściwa głębokość siedziska, forma podłokietników, układu samego mebla czy jego modułowości. Wybierając więc kształt dla swojej sofy, rozważ następujące czynniki.
Jaką chcesz mieć konfigurację siedzisk? Czy wszyscy siedzą w jedną stronę? To dobry układ na przykład dla oglądania filmu. Czy może chcesz, aby większość osób siedzących mogła widzieć się nawzajem? To determinuje, czy sofa powinna mieć raczej kształt prosty, czy powinna być formą narożnika, czy bardziej w kształcie na przykład litery U. Przemyśl też, czy chcesz mieć zamkniętą konstrukcję mebla, czy raczej opcję modułową, aby część mebla była ustawiana wedle potrzeby danej sytuacji. Pamiętaj, że w takim przypadku dużą rolę odgrywa wybór kolekcji danego producenta, bo nie każdy ma elastyczną ofertę od sofy prostej do modułowej przez opcję narożnikową. Dla przykładu kolekcja Goldie ma wybór zawężony do sofy prostej, a za to kolekcja Milano, która jest również w naszej sprzedaży, ma już znacznie szerszy wybór konfiguracji. Zastanów się również, jaką rolę ma pełnić funkcję podłokietnik. Czy chcesz mieć na nim funkcję postawienia podkładki pomocniczej? Czy będziesz korzystał z niego jako podkładki pod laptopa? Czy jego szerokość najbardziej odpowiada Ci przy zwykłym oparciu na nim ręki? I jeszcze jedna rzecz. Mówiąc o kształcie mebla, nie zapomnijmy o ważnym aspekcie, jakim jest jego głębokość, samego siedziska. Jest to ściśle powiązane z przeznaczeniem Twojej sofy, ale jest również ściśle skorelowane z wypełnieniem siedziska. Co ciekawe, im mebel głębszy, tym powinien być bardziej miękki. Wszystko po to, aby siedzisko i oparcie odpowiednio się wyprofilowały przy głębokim siedzeniu. Komfort. Wyjaśnijmy sobie najpierw, czym jest komfort mebla. To potoczne znaczenie tego słowa może być bardzo mylące. Kiedy mówimy o komforcie mebla, jakim jest sofa, mówimy o jego wypełnieniu, zarówno samego siedziska, jak i części oparciowej. Co ciekawe, osobno testujemy wypełnienie dla poduszki siedzeniowej, a osobno dla poduszki oparciowej, mimo tego, że mówimy o tym samym meblu. Zdecydowanie niezbędna jest wizyta w wybranym salonie wyposażenia wnętrz, aby wraz ze specjalistą odpowiednio przetestować wszystkie kombinacje wypełnienia oraz odnieść to do przeznaczenia, jakie przewidziałeś dla swojej sofy, oczywiście w Twoim salonie. Znamy sytuację, że na przykład sofa okazała się zbyt wygodna. Rodzaj wypełnienia wybrany ostatecznie przez klientkę okazał się na tyle wygodny, że sofa niemal za każdym razem utulała domowników do snu, co skutecznie uniemożliwiało dokończenie każdego filmu. Jakie mamy rodzaje wypełnienia? To pianka wysokoelastyczna, miękka i twarda, kulka silikonowa, pierz naturalny. Występują one pojedynczo oraz we wzajemnych mieszankach, na przykład połączenie pianki wysokoelastycznej z kulką silikonową, co tylko pokazuje, że wybór nie jest prosty. Jednak kluczowym kryterium powinna być Twoja wygoda. Na sofie zarówno przebywa się w pozycji leżącej, jak i siedzącej, więc podczas wizyty w salonie należy przetestować niemal każdą kombinację siedziska i oparcia w obu tych pozycjach.
Kiedy uda nam się już ustalić komfort dla poduszki siedzeniowej, dobieramy wypełnienie dla oparcia. Ważne, aby nie wybierać osobno komfortu dla oparcia i osobno, na przykład trzy sofy dalej w odwiedzanym salonie, dla siedziska. Trzeba mieć jednoczesny kontakt ciała z oboma elementami, aby rzetelnie ocenić wygodę korzystania z mebla. Podczas takich testów łatwo dostrzec też zależność między głębokością siedziska a odpowiednią jego miękkością. To dwa ściśle skorelowane ze sobą elementy wybieranej przez Ciebie sofy. Jak widzisz, jest tutaj ważne, jaki salon odwiedzisz, bo dopiero obszerna ekspozycja pozwala na pełen przegląd tych możliwości. Kiedy mówimy o wypełnieniu, należy też wspomnieć o aspekcie alergicznym. Wypełnienie pierzem naturalnym może wzbudzić niepożądane reakcje, jeśli ktoś z domowników cierpi na tego rodzaju wrażliwość. Pozostając przy temacie naszego zdrowia, jak się zapewne domyślasz, komfort mebla ma bezpośredni wpływ na kondycję Twojego kręgosłupa. Weź to pod uwagę podczas wyboru mebla do swojego salonu. Miej również proszę na uwadze, że w salonie, kiedy testujesz różne wypełnienia, kształty mebla, siedzisz na sofie jedynie chwilę. W domu spędzać będziesz na niej pewnie godziny każdego dnia. To ważne, aby nie podjąć decyzji o komforcie zbyt pochopnie, bo inaczej odczuwamy kontakt z meblem po krótszej chwili, a inaczej po dłuższym użytkowaniu. Tkanina. Wybór tkaniny to temat bardzo obszerny. Pozornie sprowadza się on do decyzji o kolorze i rodzaju tkaniny, głównie oceniając ją, jaka jest w dotyku. Tych aspektów jest jednak znacznie więcej. To temat na osobny film, jednak przyjrzyjmy się kilku z nich. Kiedy wybierasz tkaninę, weź pod uwagę takie czynniki jak: czy dana tkanina może być prana w pralce, czy też chemicznie. Zasięgnij informacji od sprzedawcy na temat ilości cykli Merdintala. To taki wskaźnik wytrzymałości tkaniny, który mierzy w testach jej wytrzymałość na przetarcia. Testy producenta w tej metodzie polegają na odzwierciedleniu przez odpowiednią maszynę przetarcia tkaniny podobnego do siadania na sofie i lekkiego przetarcia symulującego wygodne umiejscowienie się na niej. Taki ruch powielany jest aż do zniszczenia tkaniny. Wynik takiego testu określa nam właśnie wytrzymałość tkaniny na przetarcie mierzoną ilości powtórzeń czynności siadania na meblu i wstawania z niego. Kolejnym elementem Twojego wyboru tkaniny powinno być zastosowanie w niej tak zwanej apretury. Apretura to forma uszlachetnienia tkaniny pod kątem zmian jej różnych właściwości. Obsługujący Cię w salonie specjalista powinien udzielić Ci takich informacji o każdej oferowanej tkaninie. Ma to istotny wpływ na ocenę łatwości czyszczenia tkaniny w domowym użytkowaniu. Głównie, czy można punktowo czyścić tkaninę bez przykrych konsekwencji w jej późniejszym wyglądzie? Czy po czyszczeniu pozostają zacieki?
I w ogóle jak łatwo daną tkaninę doczyścić. Kolejną cechą, którą należy uwzględnić dobierając obicie, to hydrofobowość tkaniny. Czyli mówiąc prościej, poziom wchłanialności wylanych na nią cieczy. Mamy tutaj pełną rozpiętość od natychmiastowej wchłanialności do pełnej hydrofobowości, czyli całkowitej odporności na absorpcję cieczy. No i nie zapominajmy o kontekście naszych futrzanych domowników. Przy wyborze tkaniny trzeba koniecznie uwzględnić charakterystykę naszego zwierzaka. Czy jest zwierzęciem drapiącym, takim jak kot, czy mocno gubi sierść, no i czy przewidujemy dla niego stałe miejsce na naszej sofie. Nie wiem, czy wiesz, ale można tak wybrać tkaninę, której twój kot nawet nie muśnie pazurem, podczas gdy inny mebel z niewłaściwą tkaniną atakować będzie pazurami bezlitośnie. Profesjonalna obsługa salonu wnętrz powinna mieć pełną wiedzę na temat doboru tkaniny pod Twoje zwierzę domowe. Mam nadzieję, że pomogłem Ci szerzej spojrzeć na to, co trzeba uwzględnić, podejmując decyzję o zakupie sofy do salonu. Ważne, aby takiej decyzji nie podejmować zbyt pochopnie albo po kontakcie z niewykwalifikowanym personelem salonu wnętrz. Proszę zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, w których fachowo doradzamy w kwestii wyposażenia wnętrz. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zadaj je proszę w komentarzu do tego filmu albo skontaktuj się z nami. Jeśli masz ochotę, odwiedź nasz salon, będzie nam bardzo miło Cię ugościć, udzielić wszelkich informacji, aby dopasować mebel idealny dla Twoich potrzeb. Zatem do zobaczenia w salonie lub kolejnych filmach na naszym kanale. Do widzenia.